Siemka! Czas na kolejny odcinek naszej cudownej serii z naszym sweetaśnym kangurkiem. No i niestety mną. Yy, tym razem druga mapka, prawda? No to zaczynamy, nie będziemy... Nie będziemy... Nie będę nawijał, o, w ten sposób. Ech. O, ciekawy początek. Aha. Dobra, ciśniemy. Huch. Ech. Coś taka widzę. Ciekawy start, powiem szczerze. <laughs> Kurde. Chociaż... A, kurde, mam przebłyski tej mapy. Grałem w to tak dawno temu, a jednak coś tu... Wow. Dobra. Było blisko. Uj. Tu, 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 tu. Hej! Nie pomachasz mi? Jaki frajer, nie? Ale z ciebie kolega. Masz, kurde. Tu, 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 tu. Hopsia. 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 I hopsia. Eee, powiem wam szczerze. Bardzo mi się podoba ta gra. Nie grałem w to tyle czasu, to już można, mogę stwierdzić, że... Eee, powiem tak, mam inne odczucia e, niż kiedyś w ten sposób. Kiedyś zupełnie inny sposób myślenia, a teraz... Rękawiczka! Oh yeah! Hmm. Powinienem być lepszy od Michała z przeszłości. Tak mi się wydaje. Teoretycznie. Choć jak na razie nie mam zbyt wielu. E, ptaszek! Ui, drugi ptaszek! Chyba się nie lubią, są daleko od siebie. Ej, hop. Tu, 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 tu. Ogólnie te flagi, jakby co, bo orientuję się, przynajmniej pamiętam, e, co mam tu w prawym dolnym rogu. One są do zapisu gry. Ja je po prostu stawiać będę czasem. Na, na razie pff, daruję sobie. O, zostawiam je na potem, bo wydaje mi się, że potem będą bardziej potrzebne niż teraz. Tam jest strzałka, dobra. Czyli tam. A jak na razie tylko sobie będę hopsia, hopsia, hopsia i hopsia. Aha. Cyk. Dobrze.
Hmm. Powiem, nie mam, nie mam coś gadane w tym odcinku. Nie podoba mi się to. Chyba się starzeję. Hmm. Kiedyś to bym nawijał i nawijał i nawijał. Oczywiście wtedy, kiedy nie nagrywałem i gadałem sam do siebie. Ale, ale wiecie co. Przynajmniej teraz wy możecie mnie wysłuchać. Ach. No. Ale to piękne. Nie no, nikt mnie nie słucha. Pewnie gadam sam do siebie, a nikt tu nie wejdzie. Ech. Kto by oglądał takiego kretyna nawijającego sam... Dobra, cicho, cicho bądź Michał. Ech, widzicie? Sam do siebie. Ech. Cyk. Ły. Oh yeah, ciekawe co tu będzie ciekawego. Na evenciku tej mapy. Hop. Hmm? Aha. Dobra, jednak zasejwuję. <laughs> Tak jakoś. Oj, oj, oj. Czy, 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 czy. A, nie traficie mnie nigdy. Jestem zbyt zajebisty jak dla was. <laughs> O, dobra. <laughs> Może nie. Ej, głupie krzaki zasłoniły mi. Powiem szczerze, tyle monet, ile ja mijam, może nawet potem sobie jeszcze raz przejdziemy tę mapę. Niekoniecznie teraz i tak dalej, ale... Pff, albo sam to ogarnę. Bo szkoda tych monet, kurczę. Fajnie żyć można na tym narobić. Sami widzicie, już mam sześć. Ała. A masz. Aha. Dobra, ekstra. A ciebie mogę rozwalić? Aha. Dobra, ekstra. A ciebie mogę? Aha, dobra, ekstra. A tobie nie wierzę. Dobrze. No to idziemy dalej. Hop. Znowu pan z lizakiem. Abym się wpieprzył takiego. Tak mam ochotę na cukier. W ogóle jak on wygląda. <laughs> Chodź, popatrz na mnie. Chodź, chodź, chodź. O, jaki piękny nosek. Czy... Nie, to jest ryjek. A jest. Jep. Jep. Hmm. Oj. A Jezu. Coś. Coś nie mam weny. Nie gadam do was. Pewnie się cieszycie z tego powodu, jak diabli, ale... Ale jakbym nie miał o czym gadać, się czuję. Choć nawijam cały czas, jak widzicie. Ale... Ech. E? E. Myślałem. Dobra.
I bum, otwarte. <gasps> Nie! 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 A, co z tego? Hmm. A, bum, bum, bum. O, tam jest koniec. Hmm. Ech, dobra. Hop, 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 hop. No i dobrze. Kolejna mapa za nami. Lecimy dalej. Przecież co tam? Minęło dopiero mało czasu. Czas załatwić drugą mapę. <gasps> Czy to możliwe? Pamiętam tę mapę. Jak cholera ją pamiętam. Ej, tu jest życie. Mhm. I pamiętam za cholerę, że tego życia pewnie nigdy nie zdobędę. Ale cóż, to ja. Lecimy! Brum, brum. Ui. I teraz przyspieszenie. Ała. Dobra, nie przyspieszenie. Spokojnie. Ej, kurde. Zaś oberwałem. Żebym się nie zjarał po drodze. Nie byłoby na pewno miło, ale cóż poradzić. E, tamto życie też. Będzie trzeba to potem jakoś zdobyć, ale kurde, jestem pewny, że prędzej straciłbym teraz wszystkie życia, niż kurde zdobył coś takiego. To, tam się prawie, że nie da wykręcić, za ciasno jest. Ciężko się tym manewruje ogólnie. A takie pieprzenia. O, i jesteśmy na miejscu. Ale sweetaśny! Ej, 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 spokojnie, easy man. O. Cześć. Jak się... Chwila, muszę przetestować te rękawice. O, tu się obracam. Rękawica będzie... Kurde. Teraz przestawiłem sobie tego. Chyba tu. Tu. Nie? Kurczę. Interesuje mnie ta rękawica rzutnią. Sprawdzę w opcjach. Choć niby to zostawiam na jakąś tam okazję, ale nie widziałem tego tyle czasu, że... Yy, dobrze, rzut rękawicą. Prawy shifcik, tak? O Jezu, co ja zrobiłem? O, ładnie. Kurde, zmarnowałem save'a. Chociaż właściwie to dobrze, bo... Bo jakbym padł, to zaś lecieć. Aha. To teraz na jakiego chuja ja tu wchodziłem? Zastanówmy się. Hmm, a, nie omija się tego tak ciężko. Monety się przydadzą.
Ojeju, latania teraz. Jep, jep. Dobra, szczęście, że to nie jest jakaś groźniejsza przeszkoda. Gorzej było, jak były te płomienie w poprzedniej mapie. W przed. Dobra. Kuźwa. Mm, w pierwszej mapie, najprościej mówiąc. Tam było najgorzej chyba. Albo po prostu nie byłem rozgrzany. Kurwa. Ech. Kurwa. No nie no, jeszcze, no widzicie, przepraszam, że tak. Coś ostatnio nie umiem się wstrzymać. Ale postaram się już tak nie gadać. Czyli ustanówmy, że jak co raz na odcinek może się zdarzyć. Jak na razie. Teraz już było dwa, ale to... Mówię sorry. <laughs> Kurde, bardziej tego... Chyba nie mogli. Po jedną monetę tyle wysiłku, no chora sprawa. No, jeszcze jak to jest kurde zrobione. Padam? Nie, jeszcze stoję. Ja tu potracę tyle żyć, że to jest... I nie, ja stąd spadam. Myliłem się, jednak to jest trudniejsze. Bo ten kangurek tak wolno biega. Dobra, biegnę stąd. Po, przy okazji parę monet. Nie będę wszedł do takich zaułków, bo to... Nie dość, że tracimy czas, to kurczę jeszcze... Jeszcze ginę. Hmm. Ja chcę stąd wyjść. Nara. Innym razem to pozbieramy. Już dwa życia straciliśmy, a straciłem. Nie będę was wrabiał. Tylko ja mam takie umiejętności. O, jest. Przyda się. Szkoda żyć. Potem będzie gorzej i... O. Pytajniczek. No kurde. O. Przyda się druga flaga. A, hop. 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 I hop. Pan z cukierkiem! No kurde, wziąłbym mu tego cukierka, gdyby się dało, ale cóż. Aha. Dobrze. Co tu trzeba zrobić? Przeczytajmy na tabliczce. Hmm. Kidwi. Tyle z tego... Może... Nie. Tę grę jeszcze robili tak zaawansowaniej. Wnioskuję, że trzeba stawać na tych, aż się to otworzy. Niekoniecznie wiem w jaki sposób. Chyba wszystkie? Nie wszystkie? To na przykład jakieś kombinacje, tak? Nie trafiłem?
Przypuśćmy, teraz opuścimy to. O, elegancko. Guzik. O. No i ciśniemy. Aha, wygląda ekscytująco. Save se lepiej. Go, go. Tu, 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 tu. Aha. Okej. Okay. Kurwa. A, a. Mamo. A, go nie. No nie, no, no bez jaj. Pff, koniec. Co to było? A ja miałem się bać. Myślałem, że taki dłuższy bieg, a to takie te pieprzenia. W życiu. Aha. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu. Uf, o. Dobrze, nadrobiłem już jakieś życie. Hop, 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 hop. Je, mój nowy kumpel! Chodź, chodź. Ej, nie, easy, easy, easy man. No. Czemu mnie nie lubisz? Ej, powiedz mi. No co ja ci zrobiłem? No, spierdalaj, bo cię... Hmm. Ech, może go coś boli. Klepnę go. Dla pocieszenia. O ty. Bez. O ty szmato. No chodź, no chodź, no chodź. Ech, chyba on mnie wolał klepnąć, ale cóż. Trochę mu nie wyszło. Hmm. Będzie na pewno miło się przez to przechodzić. Dobra, ciśniemy. Ach, ale ze mnie zawodowiec. Taki jak... A, nieważne. Nie będę się wyrażał. Już za dużo razy dzisiaj. Ah, no i cóż, kolejna mapa za nami. Prawda? No i dobra. To właściwie byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych. Nie było niestety aż tak zabawnie, no niestety, no no... Pff. No do dupy jestem, no i tyle. Ale mam nadzieję, że fajnie się oglądało tego słitaśnego kangurka. Olejcie mnie. No i właściwie tak by to wyglądało. Dziękuję, do widzenia. Komentujcie. Nara. <laughs>